Brama Grodzka w Lublinie jest jednym z pierwszych murowanych elementów obwarowań miasta. Została zbudowana w tysiąc trzysta czterdziestym drugim roku w czasach Kazimierza Wielkiego. Pierwotnie miała około dwunastu metrów wysokości i była założona na planie czworoboku. Nad przejazdem bramowym znajdowała się Izba Straży Miejskiej. W latach sześćdziesiątych szesnastego wieku do budynku zostało dobudowane przedbramie, które służyło do podnoszenia drewnianego mostu zwodzonego prowadzącego do zamku. Na początku siedemnastego wieku na skutek podmycia wodą runął fragment muru. Wtedy przebudowano bramę w budowlę dwukondygnacyjną, nakrytą dwuspadowym dachem. Dzisiejszy wygląd Bramy Grodzkiej zawdzięczamy Dominikowi Merliniemu, nadwornemu architektowi króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, który dokonał jej przebudowy w tysiąc siedemset osiemdziesiątym piątym roku. Świadczy o tym zapisana data przebudowy oraz monogram królewski S A R od łacińskiego Stanislavus Augustus Rex na elewacji bramy. Brama zmieniła wówczas funkcję z obronnej na mieszkalno-handlową, co niewątpliwie wiązało się z rozwijającą się dzielnicą żydowską. Kolejne zmiany w architekturze budynku miały miejsce w dziewiętnastym wieku. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku nieruchomość wraz z kamienicami Grodzka dwadzieścia jeden i Grodzka trzydzieści sześć nabył Chaim Klejman. Rozbudowa kamienic spowodowała, że brama przestała być budynkiem wolnostojącym. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku miasto przejęło budynek, podobnie jak inne mienie pożydowskie. Do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku trwały tu prace remontowe. Obiekt oddano do użytku Liceum Sztuk Plastycznych. Potem w budynku mieściły się inne instytucje kulturalne, między innymi Towarzystwo Przyjaciół Sztuk Pięknych, Towarzystwo Kultury Teatralnej i Lubelskie Studio Teatralne. Obecnie wraz z przylegającymi budynkami jest siedzibą ośrodka Brama Grodzka Teatr N N. Ośrodek Brama Grodzka Teatr N N jest instytucją kultury działającą na rzecz ochrony dziedzictwa kulturowego i edukacji. Program ośrodka koncentruje się wokół historycznego oraz symbolicznego znaczenia Bramy Grodzkiej, zwanej także Bramą Żydowską, która dawniej stanowiła granicę między chrześcijańskim a żydowskim miastem, jak również do położenia Lublina w miejscu spotkania kultur, tradycji i religii.